No i po drodze, jadąc do Kielc, wylądowaliśmy w Wąchocku.
No.
Prawda? Że tak?
Tak, tutaj jest jakiś zalew, jest jakaś tama, jest jakiś pałac tam. No i placu dla zabaw.
No.
<laughs> No, właśnie. Okej.
Także jesteśmy na tamie w Wąchocku. To jest chyba tama. Tak mi się wydaje.
I tam na wprost jest jakiś pałacyk. Nie ma okien w ogóle. Nie jest to taka jakaś straszna ruina, ale z ulicy go wypatrzyliśmy w ogóle to miejsce tutaj. Z ulicy to lepiej wyglądało. No ale ogólnie to miejsce jest dosyć tak fajnie zagospodarowane, jak lubimy, czyli władza się postarała. I zaraz sobie obczaimy te ruinki tutaj, bo jak zawsze coś takiego widzimy, to oglądamy. O ja się kręcę. Jak ja nie lubię takich spraw.
No idź! A, bo tu się idzie nad wodą. O, w mordę. <laughs>
Patrz tu!
Fajne uczucie, co? Jakby ta krata poszła.
To przerażające jest.
Co, bałaś się?
Ja się boję wody.
Oj tam. No i wysokość, i w ogóle prąd wody. Patrz, jaki tu pałacyk.
Ale fajny.
Co to jest? Pozostałości zespołu pofabrycznego w Wąchocku.
A, czyli nie pałac.
Nie pałac. To była jakaś fabryczka.
Ładne fabryki dawniej mieli.
Kiedyś w ogóle było inaczej. I ktoś mi powie, że nowe jest lepsze.
Kiedyś były jakoś fajnie.
Nie, ale chodzi o to, że ja kocham...
Ale wszystko, co w dzisiejszych czasach jest ładne, to jest stare.
Tak.
Nowe nie jest ładne.
No. Ja kocham technologię, kocham nowoczesność, ale bardzo cenię starocie. Bo to jest coś, co zostaje po nas. Znaczy po innych epokach. A po nas zostaną co? Płyty gipsowe i tyle.
No i śmieci.
<laughs> I kupa śmieci. No dobra, to co? Nie obczajamy tam, bo tam jakieś też są takie, widzę, duperelki. Jakaś trasa rekreacyjna, tam coś jest.
Rowerowe pewnie.
No nie będziemy tego obczajać. Z drugiej strony tak samo. Tu jest jakaś siłownia. No jest tutaj gdzie pójść. Tylko że to jest jakaś mała chyba miejscowość. Ale Wąchock z czegoś był znany. Nie wiem z czego. Czy z kawałów?
Może, może.
Z czegoś był. Musimy drugi raz przejść przez to. <laughs> Razem. No dobra. Najlepiej iść po szynie. Szyna jest stała, twarda. Patrz.
A to jak twarda, to idę.
Patrz. Ale... No i takie coś też powinno być w każdym mieście. Żeby dzieciaki miały gdzie się wyszaleć.
Nawet ja bym sobie poszalała.
Mega.
Skubany. O.
Zaczynają się tereny, których nie lubi nasz kamper, czyli właśnie takie pod górkę.
Jak oni w zimie dają radę?
I już się obawialiśmy, że nas nawigacja poprowadzi tam.
Patrz jak tam, co tam jest? Jaka górka.
O matko.
Jak w Wieliczce.
Na szczęście nie.
I znowu będziemy jechać przy trasie, autostradzie, trasie szybkiego ruchu.
Autostradzie. No.
To lubimy.
'Cause when the leaves start falling down, I need to see you be around.
No i dotarliśmy do Kielc. Co to jest? Centrum handlowe.
Korona.
Jak?
Centrum Handlowe Korona.
Aha. I teraz co? W prawo. I tam gdzieś będzie to centrum.
I gotta know that you'll.
No i tak jak przed chwilą mówiliśmy, jesteśmy w Kielcach. Dojechaliśmy w końcu do Kielc. I przyjechaliśmy sprawdzić to, co mówią.
Jak tu jest. Ale nie pizga w Kieleckim, póki co.
<laughs>
Nie wiem, skąd to w ogóle wymyślili.
No ale ktoś tak...
Podobno w Kieleckim wcale tak nie pizga, ale nie wiem.
Ale, no nie, no ludzie, którzy napisali w komentarzach, mówią, że nie pizga wcale w Kieleckim, ale tak się mówi, pizga jak w Kieleckim, no więc przyjechaliśmy to sprawdzić.
No właśnie. I zobaczyć, jaki mają rynek. Czy ładniejszy jak w Radomiu.
Tak. I czy naprawdę są tu scyzoryki? Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają. Nie kojarzysz, ty nie znasz takich tematów.
To ty tylko jesteś taki stary.
Leroy! Nie rozumiesz?
Nie.
No widzisz. No ryneczek mają fajny. Pewnie latem to wszystko jak jest otwarte i czynne, to jest wow.
Ładnie, no.
I kupa ludzi, a teraz już widać, że to już po sezonie.
No i tak fajnie.
No ładnie.
Taka bramka.
Rynek w Kielcach. Podoba się. Ale oczywiście jak każdy rynek, to co mówiłem przedtem, wybetonowany.
Betony.
Nie ma, że boli. Ktoś pisał w komentarzach, a bo to pod imprezę, eventy i coś tam, coś tam. Pieprzenie głupot. A tutaj pewnie czołg jakiś stał. Albo coś, bo takie duże postument. Jakby na czołg, nie, Madzia?
No.
Możliwe, że stał.
Może.
No fajnie. Podoba nam się. Serio. Ładne kamieniczki, ładnie. Tylko no, stare miasta tak wyglądają, stare rynki. Ładnie. Gdzie myśmy to byli przedtem? Radom. No w Radomiu dużo, dużo do roboty jest do odremontowania.
Idziemy na kebab?
Co, zapraszasz na kebab?
No, ty lubisz kebab?
No bo.
W Kielcach? Kielecki kebab.
No bo. Madzia.
Co?
Jesz kebab? Jaki wzięłaś?
Tak. Mały.
Mały, mały to jest taki.
Dla ciebie duży.
Ale tortilla.
Tak.
Aha.
Mieszane mięso i sos czosnkowy.
No, także tu jemy w Kielcach. Saraj. Kebab.
Testujemy, nie? Dawno nie jedliśmy kebaba.
Bardzo dawno. Kiedy myśmy jedli kebab?
Bardzo.
Teraz żeśmy tylko jedli na Helu kebab. Za cały sezon. Co wtedy ja z Szymonem pojechałem po kebab.
Skandal.
No, w tym sezonie żeśmy sobie darowali. W tym sezonie żeśmy się goframi cały czas. Każdego dnia gofry, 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 gofry. To było przegięcie. Ten sezon to była masakra.
Ale dzięki temu mieliśmy siłę do działania.
Same słodkości. Te. Madziu, i jak kielecki kebab?
Dobry.
Dobry? No, mi też smakuje. Mniam. Stwierdzam, że jest tu bardzo dużo knajp. Tu jest knajpa przy knajpie.
Bardzo zadbane miasto, przynajmniej centrum. Podoba nam się. Właśnie knajp jest dużo po wszystkich bocznych uliczkach, także na plus podoba nam się.
No. Ale ja jestem w szoku, ile knajp tu jest. Naprawdę, tu jest knajpa przy knajpie. Tu gdzie nie pójdziesz, to normalnie żarło. I jeszcze jedna rzecz. Kantor, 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 kantor. Tutaj i tam kolejny, <laughs> dalej też kantor. Tutaj kantorów jest zatrzęsienie tak samo. Nie? Szok. Jeden przy drugim.
Widocznie oni się nie boją konkurencji.
Może.
Albo coś, nie wiem.
A, tu już jest rynek. Bo byliśmy w Biedrze. Kupić sobie coś na wieczór. Na piechotkę, żeby nie gnać tym. Biedronką, <laughs> chciałem powiedzieć. Tak, bo się żuczek obrazi. <laughs> Załapaliśmy się na jakieś spotkanie rowerowe.
Kto nie ma dzwonka? Proszę bardzo. Proszę bardzo, duży dzwonek.
<laughs>
Już pokażę, jak wygląda dzwonek.
Dobra, mykamy do kampera, jedziemy dalej.
Dzwonek wygląda tak.
Obczailiśmy, co mieliśmy obczaić. Nie tam.
Stamtąd przyszliśmy.
No i dobrze, ale nie idziemy tam.
Kto nie ma dzwonka, proszę bardzo.
Idziemy tam.
Dzwonków mamy mniej.
Do you feel the same? It's shutting down my brain. Inside, I think I'm dying. 'Cause I know we're through, but I dream of you. Just get me high and everything that's fast starts moving slow. Oh, oh.
Dzisiejszą nockę spędziliśmy w Kielcach. Marek znalazł parking przy stadionie. Stadiony i cmentarze to są zazwyczaj takie miejsca, w których na pewno jakieś miejsce parkingowe będzie. I o dziwo było tutaj bardzo cicho. Parking wygląda tak, tutaj jest jakaś hala sportowa, coś takiego, jest ogromny i jak widać pusty, bo brzydka pogoda. No tam dalej są samochody. A tu gdzie staliśmy, czyli stoimy sobie na samym, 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 samym końcu. Nikt nam nie przeszkadzał, my też nikomu nie przeszkadzaliśmy. Spędziliśmy sobie tutaj nockę, zmontowałam film, a teraz powoli, powoli jedziemy już do moich rodziców. Także let's go.
No i dojechaliśmy do Buska Zdrój.
Busko Zdrój. Taka miejscowość. Pierwszy raz tu jesteśmy w życiu, a jedziemy do Rabki, tak po prostu inną troszeczkę drogą niż zawsze.
No. Do Rabki Zdrój, więc musimy zaliczyć inny jakiś zdrój po drodze, bo w Rabce wcale nie jest tak zdrowo i no, zanieczyszczone powietrze i wiecie.
Więc jedziemy z Kielc, pojechaliśmy na Busko Zdrój.
Musimy się tu nawdychać.
No i w Busku będziemy odbijać na Dobczyce. Dobczyce byliśmy jakoś rok temu, 2 lata temu.
Tak, byliśmy 2 lata temu, bardzo fajnie tam było.
Tam jest mega.
Zalinkujemy wam film.
Tam jest mega. Piękny, fajny zamek, fajny zalew. Naprawdę jest tam w naszym klimacie. A teraz zobaczcie, jak tu jest ładnie. Kurde. Fajna aleja.
No.
A po co te domeczki na drzewach? Dla owadów?
Nie wiem.
Bo, ale jest niefajnie.
Dominiki chyba.
Jest zimno. Jest deszczowo. Jest obleśnie. Ale mimo to idziemy. A co?
Jak byłam mała,
Ty byłaś mała?
tak, jak byłam mała, to ciepło zaczynało się na ogół w kwietniu, kończyło się we wrześniu.
No. No, jak się do szkoły szło.
A teraz, jak jestem duża, to ciepło zaczyna się zazwyczaj początkiem sierpnia i kończy się początkiem sierpnia i tyle jest ciepła.
No.
Nie ma ładniej.
Coś ty powiedziała? Początkiem sierpnia, końcem sierpnia?
Początkiem sierpnia się zaczyna i początkiem sierpnia się kończy, w sensie, że nie ma ciepła. O to mi chodziło.
Nie no, lipiec jest zawsze ciepły w Polsce teraz, od kilku lat.
Nie, nieprawda.
I to wszystko.
Jest po prostu tragedia pogodowa.
Sierpień bywa już taki sobie. Wrzesień najczęściej jest obleśny, a październik jest później fajny.
No, także nie udaje nam się pogoda do zwiedzenia.
Więc czekamy na październik. Dom zdrojowy. W Busku Zdrój. Patrz, Magda, jaka przyczepa. <gasps> Ale czad.
Fajna.
Chodź, idziemy ją obczaić. Ale...
Aluminiowa?
Ta. Także tężnia musi poczekać. Ale czad. Bardzo ładna. No tutaj są te tężnie, nie? Znaczy tu jest całe to sanatorium czy coś, a tutaj jest chyba to. Od 10 do 21. Ale nie widzę, żeby tu coś było otwarte. Wszystko ogrodzone, pozamykane. Fajnie to wygląda.
No.
Robi wrażenie.
Takie ubite patyki.
No. Mega. Taka obronna, ta.
Pierdolę.
No, twierdza.
Tutaj trzeba mieć.
Czyli trzeba sobie coś wykupić pewnie. Nie, no fajnie, ładnie jest zrobione wszystko, super. Kasy kupę wydane. Naprawdę.
Fajnie to wygląda, nie?
No i tam wchodzisz do środka.
Mhm.
I sobie śmigasz po tym, nie? Między jakby tymi murami z patyków. No ładne, ładne, tylko trochę już nie pora chyba na to. A tam co? Szpital? Szpital i uzdrowisko, sanatorium. Ha.
A tak to od góry wygląda.
I tutaj można sprawdzić chyba cenę.
Dronem nie będę latać, bo pada i nie wiadomo, czy tu wolno, więc zobacz sobie tak.
Czekaj, mogę ponaciskać?
Tak to wygląda. Co naciskać?
Tutaj jest zakup biletu i zobaczymy ile.
Mhm.
Tu naciśnij, aby zapłacić. Rodzaj biletu.
Dobrze. Bo
Nie wiem.
nie działa.
8 zł.
8 zł normalny bilet, jakby ktoś chciał wejść.
Czyli 16 zł, żeby sobie pochodzić. No jak ktoś, wiesz, chce się nawdychać i spędzić tu pół dnia, to czemu nie?
Nie wiem. Pojedziemy do Rabki, będziemy mieli to samo za darmo.
No.
W Rabce też mamy tężnię.
Znaczy mi w sumie to ten zapach tej solanki to tak nie za bardzo pasuje, no ale to niby takie zdrowe jest i w ogóle.
No.
No ale zobaczyliśmy.
Aha. Ale mówię, w Rabce też mamy i możemy tam śmigać w kółko, ganiać się na golasa.
<laughs> Na golasa to nie.
Także... <laughs> Nie, nie.
W środku miasta.
Aha, no dobra, to nie. Dobra, jedziemy zobaczyć jeszcze centrum w Busku i spadamy dalej.
No.
Jakby co byliśmy, zaliczyliśmy.
Nie, no ładnie jest tutaj.
Znaczy, ktoś może powiedzieć, a, ale wy tak naprawdę to nie zwiedzacie, nic nie widzicie. Jadąc autem, sprawdzamy jadąc po prostu, jak miasto wygląda, co nie?
No nie.
No bo przejeżdżamy praktycznie wiele, ale chodzi mi o to, że jadąc widzimy miasto, prawda?
No nie zwiedzamy dokładnie, no.
Widzimy uliczki, przejeżdżamy przez nie, więc widzimy, jak miasto wygląda. Nie zwiedzamy atrakcji, zawsze staramy się zobaczyć rynek, no i jakąś tam główną tą, nie?
No i też sam przejazd przez miasto zawsze albo nas zniechęca, albo zachęca do tego, żeby zobaczyć więcej. Jak miasto jest całe ogólnie nie podoba nam się, to szybko uciekamy.
No, Kielce były super.
Także warto dbać o całe miasto, a nie tylko o ten.
Kielce były super, Radom był fajny, ale płakać się chciało, że tak zaniedbany.
No.
Busko, na razie widzimy tylko uzdrowisko.
I jest spoko.
No i super przyczepę. Ta przyczepa to jest normalnie cudeńko. Na wakacjach poznaliśmy pana, nie? Nad morzem, który robi takie przyczepy, montuje. I za granicę to później wysyłają, sprzedają. Piękna jest. I to jest to, co pokazywaliśmy w Pucku. Kubełki na psie odchody, no i torebki. I torebki są tutaj papierowe. No mega. Wielki szacun. Madzia, Madzia, poczta, a ty paczek nie nadajesz.
No dzisiaj nie.
No dzisiaj nie.
Dzisiaj mam wolne, no co byś chciała, żebym robiła i robiłam.
<laughs> Rabotać, rabotać.
Do roboty.
Ta. Hej, hej, Madziek.
Co? Ciągle tylko nagrywasz, nie?
Nie, no bo trzeba coś pokazać, nie? Ludziom.
Ale na razie nie ma co, ja będę pewnie słabiej ten.
Wiesz co, moja mama nigdy nie była w Busku i nigdy nie będzie, więc ja uwieczniam tak, żeby pokazywać też głównie mojej mamie. <laughs> No bo ona później mówi, o, tam nie byłam, tam nie byłam.
No tak. Dobra, to pokaż swojej mamie ten dom.
Dobra, zaraz pokażę. Chciałem coś powiedzieć, mogę? Chodzi mi o to, że ludzie się dziwią nam, że nam się podobają takie rzeczy przyziemne. Ławki, lasy, drzewa. Takie proste. No bo my lubimy naturę, spokój i takie rzeczy, nie?
No.
Dlatego się dziwimy, jak komuś Władysławowo może się podobać.
O tak.
Nie, nie robiłem tego.
No tam, wiesz, kempingi te, co są z dala od Władysławowa, spoko, ale samo miasto, no, jest ładne. Dobra, mniejsza z tym. Taki fajny domeczek. Taki stary. Ale jest ładniutki. Polskie Towarzystwo. PTTK to jest. Jakieś i coś jeszcze. Co tutaj z tej strony? Kurde. Ale. Ha. No i dotarliśmy do centrum.
No centrum takie są.
Centrum takie se. Ale dziewczyny spoko. Nie no. Tak to wygląda, nie? I dziewczyny fajne.
I dziewczyny spoko, nie?
No dobra, mniejsza z tym, żarty były żartami. To jest główny park centralny w Busku Zdroju. Czyli to jest jakby centrum główne. Rynek, nie wiem jak to nazwać.
Może stare centrum albo... Nie wiem.
No, coś mi się, wiesz czym mi się kojarzy? Z Pacanowem.
No.
Tylko że tam było takie mini park na środku, dookoła ten, nie? Więc tak to wygląda. No ale nie ma co pokazać. Bo na ogół na rynkach, zawsze w starych rynkach jest albo ratusz, albo kościół. I tak to wygląda.
Busko Zdrój to chyba bardziej tak dla babci, które do sanatorium muszą przyjechać.
Tak.
A tak to nie ma.
No bo to jest taka miejscowość uzdrowiskowa, nie?
Jest estetycznie ładnie, ale nie ma do czego wracać, więc <laughs> raczej już nie zawitamy tutaj, chyba że będziemy musieli z jakiegoś tam powodu.
Także jedziemy na Dobczyce.
No.
Kurde, broda mi znowu zaczyna siwieć. Bo ktoś tam marudził.
Starość.
Nie, ktoś marudził. Po co się farbujesz, po co? Po gówno. Bo lubię.
A crowded dance floor full of people, but you're all that's on my